Żeglarskie Mistrzostwa Polski kolejny raz robimy w Pucku. Akwen bardzo dobrze znany wielu żeglarzom. A dla nas także bardzo dobry pod względem logistycznym i organizacyjnym, ponieważ jest tu dużo miejsca, a zarówno miasto, jak i port są bardzo otwarte na współpracę, tak więc sobie bardzo cenimy to miejsce i z chęcią tutaj wracamy.
Przyjechaliśmy tu w trzy załogi. E, wszystkie startują w jednej kategorii U dziewiętnaście mężczyzn. E, na wynik e, ciężko się jakikolwiek nastawiać, ponieważ sprinty są dość nieprzewidywalną formułą i często, często no, osoby, których moglibyśmy się nie spodziewać, potrafią zdobywać medale, także mimo że moje, moje załogi pływają w, w, w czołówce w tym momencie w kraju, nie nastawiam się na medal, bo ponieważ wszystko się może wydarzyć.
Zaczynałem Mistrzostwa Polski w Pucku, wracam tu po dwóch latach, ponieważ w zeszłym roku niestety byłem kontuzjowany w wakacje po Mistrzostwach Świata. Miałem zepsuty bark, więc oglądałem całe zawody z, z bocznych linii, ale w tym roku już wracam w pełni sił i będziemy walczyć o Mistrzostwo Polski.